Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowny Panie Ministrze, z wielkim zaszczytem przedstawiam stanowisko Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość do przedłożonego projektu ustawy o zmianie ustawy Kodeks spółek handlowych i innych ustaw. Oczywiście jest to stanowisko pozytywne i wnioskujemy o przesłanie projektu do dalszych prac. Robię to oczywiście i czynię również jako wiceprzewodniczący Komisji do Spraw Reformy Nadzoru Właścicielskiego, która to komisja ponad sześćdziesięciu ekspertów przygotowała ten projekt ustawy, przerywając kilkunastoletni spór na temat prawa holdingowego, prawa koncernowego, ponieważ rzeczywiście można powiedzieć i trzeba powiedzieć, że jest to największa reforma Kodeksu spółek handlowych od dwudziestu lat, ponieważ ten dział czwarty, który proponujemy, prawo grup spółek, jest fundamentalną nowością w polskim porządku prawnym. Jak Państwo wiecie, artykuł siódmy do tej pory szczątkowy w istocie był martwy. Innymi słowy, odpowiadamy na potrzebę polskiego biznesu, szczególnie tego, który chce się rozwijać za granicą, który chce realizować transformację energetyczną, który chce realizować ekspansję i zarządzać w ramach realizacji interesów spółek grupami spółek w sposób absolutnie profesjonalny. Odpowiadamy takim kompromisowym rozwiązaniem. Kompromisowym dlatego, że wysłuchaliśmy i biznesu, wysłuchaliśmy i praktyków, rozmawialiśmy wiele miesięcy, przyjęliśmy mnóstwo uwag nad tym, do tego projektu ze strony osób, które w ramach ponad czterdziestopięciodniowych konsultacji zgłosiły takie uwagi. Jakie są trzy główne filary tego projektu? Pierwsze, tak jak powiedziałem, to jest oczywiście prawo grup spółek. Najistotniejszy jest instrument polecenia wiążącego. Tu oczywiście zabezpieczamy interesy i akcjonariuszy mniejszościowych, i wierzycieli, ale istotną również zmianą z punktu widzenia realizacji interesów spółek jest prawo dostępu do informacji ze strony spółki dominującej od spółek zależnych, co na przykład w przypadku spółki akcyjnej dzisiaj jest niemożliwe. Takie rozwiązania funkcjonują między innymi w Niemczech, w Słowenii, w Czechach czy w Portugalii. Patrzyliśmy się na rozwiązania również francuskie i włoskie i dlatego wybraliśmy najlepsze w naszej ocenie rozwiązanie i jestem w stanie bronić poglądu, że jeżeli Wysoka Izba zaakceptuje to rozwiązanie, będzie to najnowocześniejsze prawo holdingowe w Europie, ponieważ korzystaliśmy również z błędów w innych państwach i staraliśmy się wyciągnąć z tego wnioski. Druga kwestia to jest oczywiście poprawa efektywności funkcjonowania rad nadzorczych. Ogromna reforma. My likwidujemy asymetrię informacyjną między zarządem a radą nadzorczą. Teraz Rada Nadzorcza w tym projekcie stanie się realnym partnerem w zarządzaniu czy w, w kontroli nad spółką. Zarząd musi po prostu informować o wszystkich podstawowych zdarzeniach na bieżąco Radę Nadzorczą, co wyeliminuje takie sytuacje, jak mieliśmy niedawno do czynienia z dyskusją dotyczącą, gdzie była Rada Nadzorcza spółki GetBack, która, której członkowie mówili, że o niczym nie wiedzieliśmy. O niczym nie wiedzieliśmy, ponieważ zarząd nie informował o sytuacji spółki. Ten projekt jest właśnie odpowiedzią między innymi na takie sprawy jak sprawa spółki GetBack. Kwestia następ-, następująca to rzeczywiście jest instytucja doradcy Rady Nadzorczej po to, żeby był efektywniejszy i realniejszy nadzór nad zarządem. W końcu Rada Nadzorcza będzie mogła badać potencjalne nieprawidłowości czy dokonywać procesów rekrutacyjnych już poza decyzjami zarządu. Będzie mogła mieć możliwość zatrudnienia doradcy Rady Nadzorczej. Taka formuła funkcjonuje w innych państwach. Kolejna rzecz to oczywiście kwestia dotycząca takich kilkunastoletnich dyskusji, na przykład nad kwestią mandatu, czy my kadencji przerywamy ją. Prawo musi być jasne, dlatego proponujemy określone rozwiązania, które już w sposób bezsprzeczny przerwą tą kilkunastoletnią dyskusję, ale najważniejsze, doprecyzowujemy zasady dla członków rad nadzorczych i zarządów w kontekście lojalności, w kontekście poufności, w kontekście dbałości o interesy spółki również po wygaśnięciu, wygaśnięciu kadencji. Szanowni Państwo, Komisja do Spraw Reformy Nadzoru Właścicielskiego odwołuje się rzeczywiście, tak jak powiedział pan minister Małecki, do rozwiązań kodeksu, kodeksu handlowego z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, bo to był rzeczywiście, tak był prowadzony pozytywnie dialog. I chcę przypomnieć, że w dwutysięcznym roku rzeczywiście Kodeks spółek handlowych został przyjęty bez głosu sprzeciwu w trzecim czytaniu. Potem jeszcze były poprawki Senatu, czterystu posłów głosowało na tej sali za. Zachęcam Państwa do merytorycznego i spokojnego spojrzenia na ten projekt. Jesteśmy i myślę wszyscy otwarci na merytoryczny dialog. Szukajmy najlepszych rozwiązań dla polskiego biznesu. A ostatnie zdanie to, jak Komisja do Spraw Reformy Nadzoru Właścicielskiego w zeszłym roku działała dobrze, o tym świadczą trzy podstawowe rzeczy, które udało się przyjąć. Pierwsza to w czasie pandemii odblokowaliśmy zasadę działania spółek, ponieważ podjęliśmy decyzję o elektronicznym podejmowaniu decyzji przez organy nadzorcze i przez zarządy. Dwa, kwestia dotycząca restrukturyzacji upadłości, uratowaliśmy wiele polskich firm. Zachęcam Państwa do merytorycznej dyskusji.
Dziękuję serdecznie, panie pośle.
Stanowisko Klubu Prawo i Sprawiedliwości jest pozytywne.
Pani.